No i kochani, doszliśmy do tego jeziora. Tak jak mówiłam, nagram jeszcze jeden filmik. No, tu jest restauracja, oczywiście można się napić piwa. Pieski też podróżują po górach. No, ale będzie to krótki filmik, bo jestem <laughs> zmęczona. Droga była przez ten las no dosyć trudna. Kamienie, kamyki. Była linka metalowa, yy, którą no nie to, że można było się złapać, tylko nawet trzeba było. Ale żeśmy doszli tutaj. Jesteśmy bardzo zadowoleni. Piękne widoki, idziemy dalej. Zaraz sobie tutaj usiądziemy na piwku, tylko chcemy tutaj jeszcze pospacerować tymi, tymi ścieżynkami. Ja chcę sobie nogi zamoczyć chociaż w tym jeziorku. No, no, troszkę zmęczona jestem, ale fajnie się szło, mimo wszystko jest okej. Bardzo. No, niestety, wszędzie trzeba się wybrać, żeby gdzieś być, prawda? No. Patrzę tutaj, ile franków jeszcze nam zostało szwajcarskich. Możecie się przyjrzeć, jak ktoś, załóżmy, nie widział. No, tak wygląda z drugiej strony. O, starczy, starczy na piwko. Dobra, idziemy nad jeziorko. O, widzicie? Tu idziemy. Paweł się rozebrał. O, o, zobaczcie. No, coś po prostu pięknego. No. No i tak sobie co niektórzy tutaj ludzie mieszkają. No, jest fajnie. Potem jeszcze pójdziemy się przespacerujemy. Przespacerujemy i no coś po prostu pięknego, prawda? Kolory, wszystkie odmiany zieleni, szarości, brązu. No dobra, idziemy na piwko.